Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj wieczorową porą, sorry, że tak późno, ale generalnie no, sytuacja wygląda tak, jak wygląda i dopiero wróciłem z ogarniania tematów, którymi się zająłem. Są w obecnych czasach rzeczy po prostu ważne i ważniejsze. A mimo wszystko postanowiłem jednak nagrać ten film. <clears throat> Żyjemy w dosyć smutnych czasach i w dosyć dziwnych czasach w związku z tym, że niekończąca się tak na dobrą sprawę pandemia koronawirusa i ciągle dochodzące nas cieka- znaczy nieciekawe informacje z tym związane oraz no, ostatni konflikt na Ukrainie po prostu spowodowały, że niestety no, atmosfera ogólna nie jest zbyt ciekawa, tak? W związku z tym stwierdziłem, że sytuacja, która mnie wczoraj spotkała, a została mi po prostu <laughs> fizycznie wypowiedziane coś w rodzaju wojny, powinna się skończyć jakimś takim żartem formującym po prostu to wszystko. Miałby być to taki wstęp z przytupem do vlogowania, o którym gdzieś tam wcześniej wspominałem, że mam zamiar je zacząć, no i oczywiście mam zamiar to kontynuować. Mam świadomość niestety, że dla wielu osób mogło się to wydać niezbyt śmieszne. Rozumiem, że mój poziom żartu jest dosyć charakterystyczny, nie każdy go rozumie, dlatego też przed kamerą raczej staram się być tym sztywnym Jackiem, z którym nie zawsze zgadzają się ci, którzy znają mnie na co dzień i którzy gdzieś tam ze mną funkcjonują i którzy rozumieją po prostu mój poziom żartu. Natomiast wszystkie osoby, które poczuły się urażone jakby poziomem żartu, który zaprezentowałem, przepraszam, no wyszło jak wyszło. Dzisiaj ktoś mądry napisał, że nie ma co bić piany. Jest, no bo rzeczywiście mogą być ludzie, którzy mogą się poczuć urażeni, natomiast odrobina humoru w tych czasach chyba nikogo nie zabije. Wiecie sami, jak to wygląda i no wesoło nie jest, tak? Natomiast rzeczywiście wczoraj na moją osobę nastąpił wjazd, ponieważ ośmieliłem się wypowiedzieć swoje zdanie, tak, na temat kogoś, kto wypowiada swoje zdanie na temat innych i w ogóle nie robi sobie z tego nic, ale jakby na jego temat powiedzieć nic nie można. Nie jest to pierwsza osoba, która gdzieś mi tam w jakiś otwarty sposób wypowiedziała wojnę, natomiast to, w jaki sposób zostało to w ogóle zrobione i przygotowane, rozbawiło mnie wczoraj, nie ukrywam, tak? Tak jak mówię, no nie jest to pierwsza taka sytuacja, więc ja już w pewnym sensie jestem do tego przyzwyczajony. Natomiast wczoraj rozbawiło mnie to po prostu bardzo. A ponieważ byłem w trakcie pakowania rzeczy, które najprawdopodobniej już wyjechały na Ukrainę, bo zostały tam przekazane, to stąd miałem pewnie takie skojarzenie i stąd żart wyglądał po prostu tak, jak wyglądał, okazał się nieśmieszny, tak? Okazał się śmieszny dla kilku osób zaledwie.
No ci, którzy poczuli się urażeni, mam nadzieję, że przyjmą moje przeprosiny za to. Natomiast nie zmienia to faktu, że sytuacja, która mnie wczoraj rozbawiła, w dniu dzisiejszym już jest mało śmieszna, no bo jak ktoś naprawdę zaczyna robić akcje przeciwko tobie i, i zaczyna gdzieś tam <laughs> kumulować ludzi, którzy od dawna ze mną walczą, tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać, że on jest najlepszy i najfajniejszy, no to już jest średnio fajne i to się na pewno tak nie skończy, tak? Nic więcej wam pewnie na ten temat nie powiem. Zostałem usunięty z pewnej grupy i jakby na tej grupie trwa w tej chwili nagonka na mnie. E, oczywiście niestety problem polega na tym, że jest tam dosyć sporo osób, w tym e, cała masa przyjaciół tego kanału i ludzi, którzy no znają mnie, są z kanałem od wielu lat i dostałem po prostu informację, jak to wygląda. Natomiast tutaj do tego nie mam się zamiaru odnosić. Mam swoje zdanie, mam do niego prawo i uważam, że jest tak, jak powiedziałem i z tych słów się nie wycofuję. Natomiast rzeczywiście wycofuję się z wczorajszego żartu, bo z-, widzę, że odbił się on bardzo negatywnym echem, a nie to było moim celem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczyska wkrótce. Hej!